Dzień dobry. Witam pana w naszym klubie fitness i rehabilitacji. W czym mogę pomóc? A rozumiem, jest pan zdziwiony, że mamy otwarte. No, powiem panu, że nie było łatwo obejść te obostrzenia. Wcześniej zapisywaliśmy ludzi na przygotowania do zawodów. Ale niestety ktoś na nas złożył skargę, że próbujemy tutaj jakoś te obostrzenia obejść, więc musieliśmy znaleźć inny sposób. Zatem przebranżowiliśmy się na kościół. Zatem powinienem powiedzieć raczej witam w naszym kościele fitness i rehabilitacji. Aleluja, zapraszam do naszej parafii. Jest pan u nas po raz pierwszy, bo nie kojarzę pana. Okej, to zapiszemy pana do naszego kościoła, do naszej społeczności, wspólnoty, tak to powiedzmy. Poproszę pana o podstawowe dane osobowe. Wprowadzę pana do systemu, ok? Dobra. Ok, imię, nazwisko, numer telefonu i adresik. Ok. Jeszcze pana poproszę o wypełnienie naszego formularza. Są tutaj także spisane zasady naszej wspólnoty. Zatem proszę bardzo, formularz, długopisik i dam panu chwilę, żeby to wypełnić, ok? Dobrze. Swoją drogą interesują pana u nas jakieś konkretne zajęcia? W jakim celu pan tutaj do nas przyszedł? Rozumiem. Chce się pan zapisać na siłownię. Od razu panu powiem, że pojedyncze wejście się nie opłaca. Najlepiej wykupić karnet, bo wtedy to wychodzi 2 razy taniej. Mamy dwa karnety. Jeden na 8 wejść, drugi na 12 wejść. I przy tym drugim są jeszcze dodatkowo dwa wejścia na saunę. Mamy dwie sauny. Saunę fińską, ona jest dosyć gorąca. Chyba ma 120 stopni Celsjusza i mamy też taką nowoczesną na podczerwień. Nawet nie czuć, że to jest sauna. Tam jest chyba 40 stopni. To już jest inna wilgotność powietrza. Nie ma tej pary. Człowiek tak się nie dusi. Więc to jest taka łagodniejsza sauna. Więc jak? Który karnet? Okej. Ten na 12 wejść. To ja go panu wypiszę.
Okej. 12 wejść. W porządku. Dobra. Okej. Pan już wypełnił formularz? Okej, proszę mi go dać. Okej. Zacznie pan ćwiczyć już teraz? Okej. To proszę udać się do koleżanki i oddać jej buty. Ma pan swoją reklamówkę? Nie ma pan. To następnym razem proszę wziąć. A na razie weźmie pan od koleżanki reklamówkę. Też proszę kurtkę zdjąć, na wieszak powiesić. Koleżanka wyda kluczyk do szafki. Tak, siłownia jest na samym dole. Musi pan zejść, iść przez korytarz i po prawej stronie jest szatnia i tuż obok siłownia. Ok? Dobra. Proszę panią tutaj, proszę panią tutaj. Ok, panią kojarzę. Tak, tak chodzi do nas pani na basen, kojarzę panią. Jest pani w naszej wspólnocie. Chce pani przedłużyć karnet na basen? O, okej. Chce pani zapisać się na jakieś zajęcia fitness. Ja pani przedstawię, jaką mam ofertę. To ma być coś mocnego, intensywnego, czy bardziej taki trening dla średnio zaawansowanych ludzi? Okej, coś średnio zaawansowanego. To myślę, że idealnym dopełnieniem pani wyjścia na basen będzie sesja Start Aerobic. To są zajęcia z aerobiku dla początkujących. To są naprawdę bardzo proste choreografie. Trenuje się głównie mięśnie brzucha, pośladków. Idealnie się to nadaje, żeby wymodelować figurę. Jedno wejście kosztuje 15 zł, karnet na 8 wejść to będzie 60 zł. Okej. Nie chce pani wykupywać karnetu? No w sumie racja, najlepiej raz się udać, zobaczyć, czy się podoba i dopiero jak się uzna, że to jest to, wykupić karnet. Okej, to ja pani wypiszę wejście. Zajęcia z fitnessu mamy za pół godziny, tak się składa, więc jeśli ma pani przy sobie strój gimnastyczny, ma pani, to może pani od razu pójść. Okej, to wypiszę pani wejściówkę pojedynczą.
Proszę bardzo. Miłych zajęć. Zapraszam pana, zapraszam. Och, witaj bracie. Pan tutaj bardzo często u nas jest. Pan chyba wykupił karnety na wszystkie zajęcia. Mhm. Więc co dzisiaj będzie? Aha, problemy z kręgosłupem. Okej, już dla pana czegoś poszukam. Myślę, że dobre byłyby zajęcia, które nazywają się Zdrowy Kręgosłup. Są to takie proste zajęcia rehabilitacyjne, które usprawniają, stabilizują odcinek kręgosłupa. Mogę też pana zapisać na któryś z naszych masaży leczniczych. Mamy tutaj masaż medyczny pleców. Mhm. Tak, on jest trochę bolesny. Jest trochę bolesny, ale potem jest ogromna ulga, więc mogę pana na ten masaż zapisać. Okej, czyli preferuje pan zajęcia z tych zdrowych pleców. Dobrze, wykupuje pan jak zwykle karnet? Okej. Te zajęcia odbywają się raz w tygodniu, więc karnet miesięczny jest na 4 wejścia. Od razu panu go wypiszę, okej. Dobrze. Dobra. Proszę bardzo. Mhm. Następna pani, zapraszam tutaj do mnie. O, widzę, że pani w ciąży jest. To idealnie się składa. Mamy właśnie ostatnio zajęcia takie wprowadziliśmy dla mam. To są zajęcia, już pani mówię, kiedy się odbywają. Aktywna mama nazywają się te zajęcia. I one się odbywają w środy o 18 i w piątki o 12. Może pani przychodzić zarówno w jeden i drugi dzień, albo tylko w jeden z nich, to zależy od pani dyspozycyjności. I tak, są to zajęcia, które już pani poczytam, bo ja tego na pamięć wszystkiego nie znam, całej oferty. To są zajęcia, które zawierają elementy pilatesu, jogi, stretchingu i body ball. Body ball to jest ta duża piłka do ćwiczeń, właśnie tak.
I są to takie zajęcia niezbyt wymagające, wiadomo, pani nie może się przemęczać, ale jakąś taką podstawową aktywność fizyczną warto zachować, kiedy jest się w stanie błogosławionym, bo wiele matek w ogóle zaprzestaje ćwiczeń, a to nie o to chodzi. Wiadomo, nie wolno się przemęczać, ale jakąś taką podstawową formę zawsze trzeba mieć. Więc są to takie naprawdę niewymagające zajęcia. Też poczytam pani, jakie tutaj mamy korzyści wynikające z tych zajęć. Doskonałe przygotowanie do wysiłku w trakcie porodu, wzmocniony kręgosłup, zniwelowane bóle pleców, przyspieszona przemiana materii, poprawienie krążenia, redukcja wahań nastrojów, czyli coś, co jest w ciąży bardzo często, i łatwiejszy powrót do formy po porodzie. Mhm. Dobrze. Więc jak, będzie pani zainteresowana? Okej. Czyli na razie wpisać pojedynczą wejściówkę. Już wypisuję. Dobra. Proszę bardzo. Okej. Dzień dobry, zapraszam pana, zapraszam pana. Witam, witam w naszej wspólnocie. Jak mogę panu pomóc? Mhm. Aha, ma pan skierowanie na masaż limfatyczny, tak? Mamy takie zabiegi. Mamy specjalistów od tego. Spokojnie, wiem, że masaż limfatyczny to brzmi tak przerażająco, ale jest to bardzo przyjemny zabieg. Wykonuje się takie ruchy w kierunku, w którym przepływa limfa, które stymulują przebieg tej limfy przez organizm, żeby nigdzie nie zalegała, żeby ten układ był, żeby funkcjonował prawidłowo. Mhm. Ale spokojnie, nasi specjaliści, oni dobrze znają tajniki tego masażu, więc nie musi się pan niczym przejmować. Masaż pojedynczy kosztuje 60 zł, a jak pan wykupi karnet na 5 masaży, bo właśnie takie karnety sprzedajemy, to wtedy jest to tańsze 200 zł. Będzie pan jedynie płacić zamiast 300 zł, jakby pan wykupił osobno te 5 masaży. Czy wykupić taki karnet, by pan miał ochotę? <laughs> Dobrze. Okej. Wypiszę panu. Okej, proszę bardzo. Dobra, słuchaj, Zośka. Ja już jestem trochę zmęczony, pójdę na przerwę, wiesz? Zastąpisz mnie tutaj? Okej, dzięki.